Marcin Kruk, czyli co tam w Chorymłódzie, wersja mobilna. Akurat teraz startuję, ale okazało się, że mimo tego, że jest w Irlandii piętnaście stopni, to stwierdzono, te bardziej bardzo fajnie, kiedy zacznie padać deszcz, kiedy będzie kapuśniak, zmoczy wszystkich i po prostu będzie rewelacyjnie. Także taka piękna sytuacja, no ale już jedziemy, już się ruszam. A jeszcze wycieraczka z tyłu, niech sobie doleci. I lecimy, panie i panowie. Piękne słoneczko, co? Niby słoneczko tutaj, a zaraz pa- będzie padać. To jest tak jak w Braciach Marx, w którymś, w którymś to filmie było, yy, że wychodzą na jedną, jedną stronę zachód. Uuu, nie, tutaj pada deszcz, idziemy. Otwierają drzwi z drugiej strony wschód. Piękne słoneczko i tak dalej. Tak dzisiaj jest w Irlandii, tak to się rzeczywiście wydaje. Oj, aż za bardzo. O, tak może być, tak lepiej. Także jest bardzo, yy, bardzo fajnie. Słuchajcie, mod jest fajny, bo wczoraj się dużo rzeczywiście działo. No, abstrahuję oczywiście od tego, że mieliśmy odcinek Q and A, tak, no na, na głównym kanale, kanale wybiło pięć tysięcy subskrypcji, więc akurat jakiś taki był, był w miarę fajny pomysł. Cześć Krzychu, witam Cię bardzo serdecznie. W Polsce pochmurno, no tutaj też, wiesz, ja akurat tutaj mam słoneczko, a tutaj mam rzeczywiście ciemne chmury, także po prostu masakra. No i akurat wczoraj był taki jakiś fajny dzień, ale też przecież polscy sportowcy zaszaleli. Tak, bo rzeczywiście fajnie się naszym po, pi-, piłkarzom po, po, podawało, ale też panie i panowie były przecież rozdawane wczoraj nagrody Emmy, czyli tak zwane telewizyjne Oscary. I to dla mnie, powiedziałbym, bardzo ważna sprawa i bym bardzo skłamał, bo rzeczywiście ja mam totalnie wywalone na Emmy. Ale no niestety mój Twitter, czy tam X, jak zwał, tak zwał, w zależności od tego, jak to lubicie nazywać, był dzisiaj zawalony, bo oczywiście najczęściej to tam obserwuję jakieś portale właśnie, które zajmują się tym, jak powiedzmy Variety, Bloody Disgusting, Discussing Film i tak dalej, i tak dalej, żeby te wszystkie informacje wam też wrzucać. No i akurat okazało się, że oni wszyscy dawali, wrzucali, o proszę bardzo, jak pięknie, popatrzcie. Najbardziej mnie wkurzyło kilka rzeczy, już wam będę właśnie o tym teraz mówił. Widziałem, y, dzieciaczek z dogrzewania dostał, dostał nagrodę. A z dojrzewania? Nie bardzo, nie bardzo rozumiem, o co chodzi. Muszę dawać na co, o co chodzi, że dzieciaczek z dojrzewania dostał nagrodę. Yy, aha, to już teraz wiem, o co chodzi, tak, ten, ten piętnastolatek, tak, no bo to, dobra, nałożyło mi się dwa do dwóch, dodałem i wyszło mi dwadzieścia dwa, już teraz wiem, jak najbardziej. No ale słuchaj, Seth Rogen dostał za ten swój serial The, The Studio, on tak się nazywa ładnie, dostał tam jakąś koszmarną ilość nagród, naprawdę, on tam pięć czy sześć tych Emmy dostał, on sam jako tam producent, scenarzysta, aktor i tak dalej, i tak dalej. I tak sobie przypomniałem, a gdzie są te wszystkie pajace, gdzie są te wszystkie łosie bagienne, które kiedy Seth Rogen kręcił filmy Kevina Smitha, o żeż ty, o żeżku, ale korkociąg. I to już przy wyjeździe z pracy, co ci się porymbało?
No to chyba rzeczywiście tak nie będę czekał. Tylko sobie, że tak powiem brzydko powiem, wycofam. Bo tutaj jest remont, panie i panowie. I tutaj się nie da nic zrobić w tym momencie. Tam też jest, też jest korek. Tu źle, a tu niedobrze, po prostu masakra. No trudno, spróbujemy tutaj. I e, motyw jest taki, jak on kręcił właśnie filmy. Czy to były te komedie, co on tam takie, powiedzmy, Judda Apatowa, czyli tam powiedzmy e, czterdziestoletnia e, dziewica, czy tam na przykład e, kręcił, e, co było Knocked Up, czyli bodajże to była wpadka, czy jak na przykład kręcił tam coś jeszcze, jeszcze e, o, Kevina Smitha film robił przecież, gdzie e, e, Zack i Miri kręcą film dla dorosłych. Cześć Ewa, Ewa, witam cię bardzo serdecznie. No to oczywiście ci wszyscy ludzie, o patrzcie, on się skończył, w ogóle on jest beznadziejny, niech spada na drzewo, jakiś głupkowaty, śmieje się, jakby miał y, zapalenie płuc i ten facet się do, do niczego nie nadaje. No i teoretycznie można byłoby się z nimi zgadzać, ale rzeczywiście ja jestem ostatnim od y, powstrzymywania się. Nawet, y, że tak powiem, dopiero kiedy obejrzałem y, Niewidzialną wojnę Patryka Vegi, stwierdziłem, że więcej już go nie będę oglądał. Dziękuję bardzo, jest nas trzydzieści osób na czacie. Fajnie, że jest, jeżeli lubicie gadanie o filmie, dajcie suba. I przypominam sobie, że właśnie, że Seth Rogen wtedy takie, takie produkcje robił. No ale oczywiście trzeba też pamiętać, że on stoi między innymi za sukcesem serialu The Boys, panie i panowie. The Boys, tak, to rzeczywiście on go między innymi wyprodukował, on go wspierał. Wiecie, jest kilku takich twórców, których byśmy nie posądzili o to, ale na przykład między innymi Kevin Smith również. Wiele fajnych rzeczy, jak chociażby Buntownik z wyboru wyprodukował. A to rzeczywiście bardzo ważna, yy, bardzo ważna sprawa. I muszę przyznać, że teraz nagle wszyscy, o jaki on jest cudowny, patrzcie, on nam dał to, dam to, dał. Teraz wszyscy go chcą, a kurde, jak było źle, no to wszyscy po nim jechali i tak sobie myślałem, to wy wieśniaki dwulicowe. Zresztą Hollywood jest dwulicowy, to się akurat nie ma z tym jak najbardziej co spierać, bo Hollywood po prostu jest, jest wredne, purytańskie, dwulicowe, chamskie i tak dalej, i tak dalej. No ale to dlatego jest właśnie chory, Hollywood. Także tak to rzeczywiście jakoś z nimi wygląda. Sekundkę, to muszę wyjechać stąd. A tutaj rzeczywiście jest masakra, jeżeli chodzi o... Ale na szczęście mój silniczek ma turbo i to rzeczywiście zadziała ładnie. Cześć, a dalej witam bardzo serdecznie, cześć. No niestety po, po rosyjsku nie, nie mówię, bardzo, więc bardzo mi przykro. Więc tak to, tak to rzeczywiście wygląda i to mnie wkurzyło. Później jakiś facet, teraz sobie nie przypomnę za który serial, w każdym razie co jest ważne dla fabuły, dla, dla historii mm, nagród Emmy, czarnoskóry. Dostał nagrodę. No i nie było nic, nic dziwnego, wiadomo, aktor tam y, drugoplanowy za jakiś tam powiedzmy y, z, z, gatunek seriali i tak dalej, tak dalej. Tylko że oczywiście pierwszy czarnoskóry, mówię, kurde, walczycie z tym wszystkim, e, jak się to, to, to ten, ten rasizm jest, jest zły i tak dalej, a tutaj mówię, co to ma znaczenie? Co to ma znaczenie, czy on jest biały, żółty, zielony czy niebieski? Zasłużył? Zasłużył. Dobrym aktorem? Dobrym.
to dostał. I rzeczywiście zauważyłem, że zmieniła się narracja, bo tak naprawdę nie wszędzie, bo na przykład Discussing Film tam uskuteczniał to, ale na przykład popatrzyłem na Variety, to Variety już nie, że na zasadzie, że taki jak taki, jak taki facet dostał nagrodę za Emmy, za, za ten, za ten. Więc zauważyłem, że jest poprawa i są niektóre portale w Stanach, które cały czas będą uskuteczniały, bo im się to klika po prostu. Ja tak sprawdzałem, no to na przykład w porównaniu z Variety, ten, ten akurat konkretny post Discussing Film, miał tam bodajże chyba z pięć przecinek dziewięć miliona mm, impresji, odsłon, jak zwał to, jak ktoś tam nazywa, to już nie, nie, nie mniejsza, mniejsza o to, bo to wiadomo, że z platformy na platformę to się z, z, zmienia. Sekundkę, bo jestem akurat na rondzie, a jadę po córkę i akurat dzisiaj jest taka pogoda niespecjalna, jak widzicie, jest, jest, a nie widzicie, bo ale jest, jest mokrawo wszędzie, więc tak niekoniecznie, niekoniecznie fajnie. I to mnie bardzo wkurza ta ich dwulicowość. Witam, witam, czterdzieści ludźki. Dziękuję bardzo, fajnie, że jesteście. Jak was, jak lubicie gadanie w filmach, dajcie suba, a jak chcecie, żeby było fajnie, to dajcie, podbijcie, e, dajcie łapkę. A już za chwilę będzie wysyp e, memów z tysiąc sześćset siedemdziesiąt. No tak, to już za kilka dni wychodzi nowy, nowy sezon. Będzie o, e, jak on tam mawiał, że on chce być największym Janem, Janem Pawłem w historii e, Polski, w dziejach, dziejach Polski. No coś tam rzeczywiście będzie niesamowitego. No, ale to oczywiście dla, tylko dla osób, które lubią to, bo to jest specyficzny humor. I tak wam powiem, jeżeli kojarzycie na przykład... I teraz możecie, musicie mi podrzucić tytuł, bo zapomniałem, jaki jest tytuł tego serialu, oczywiście, co się dzieje w Kropliczance. W Kropliczance, co się, co się dzieje i tam już w tym momencie piąty sezon był, to jest nadawane na Canal Plus. To jest ten sam scenarzysta i to jest ta sama formuła, czyli że powiedzmy ta kamera niby jest, powiedzmy taka troszeczkę ala wielki, wielki brat, ala Big Brother i to rzeczywiście jakoś tak to, tak to wjeżdża. Nie pamiętam, naprawdę nie pamiętam, jak jest, kurczę, teraz mi winęło. Czy to nie są właśnie The Office, The Office Polska, czy jak tak jest, czy The Office kropka P L? To no rzeczywiście jest bardzo dobre, ale akurat ja lubię ten, ten typ humoru, wiesz, to jest, to jest rzeczywiście fajnie, to jest breka, dobre przymrużenie oka yy, i śmianie się z tego, jakimi jesteśmy my. Yy, ale zauważam yy, pewną, pewną zależność, yy, fani The Office lubią, no bo to jest ten sam typ humoru, to jest raz. Dwa, to jest ten sam scenarzysta, tam w ogóle cała chyba ekipa, z tego co wiem, nie, nie oczywiście aktorzy, no bo to nie, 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 nie to samo, ale ekipa w sensie yy, charakteryzatorzy, kostiumolodzy, scenografowie, operatorzy i tak dalej, to jest cały czas to samo, wiesz, bo to rzeczywiście sp- sprawdza się i, i, i daje w porządku. Co prawda inne, inne to są platformy, bo The Office jest nadawane na Canal Plus, a tysiąc sześćset siedemdziesiąt jest nadawane na Netflixie. Więc to jak najbardziej to jest o to chodzi głównie, że tutaj mamy różnicę. Sekundkę sobie podkręcę. Ale no to jak najbardziej to jest, to jest coś, coś pięknego rzeczywiście, coś, coś fajnego. Jeżeli lubicie taki, taki humor, no to pewnie, że tak, troszeczkę absurdalny. Mi akurat blisko do takiego, bo ja humor absurdalny, taki dziwny, inny, kocham od zawsze, bo czy to byli oczywiście bracia Marx, czy to latający cyrk Monty Pythona, czy już w późniejszym etapie Koc, czyli komiczny odcinek cykliczny, albo Cats, czyli komiczna audycja cykliczna.
No to rzeczywiście gdzieś tam ten humor absurdalny mi e, od zawsze towarzyszył. Przecież nawet też pamiętam w młodości coś człowiek oglądał i zasłuchiwał się w Weird Ala Jankowicza. No to było coś rzeczywiście dziwnego, innego, te jego głupawe parodie, które były przeważnie, przeważnie o jedzeniu i jak śpiewał piosenka, piosenka Michaela Jacksona I'm, I'm bad, czyli I'm fat, no to rzeczywiście, patrzcie, a w mieście jest sucho. Co za dziwne. Patrzcie, ja jestem, byłem na obwodnicy, tam gdzie pracuję i, i, i padał deszcz i rzeczywiście chmury były paskudne. Jestem w mieście i nie to, że nie, to, że nie pada, ale tu jest sucho. Tutaj nawet nic nie padało. To się moja córka, moja się córka zdziwi, że ma, y, mam ją odebrać z miejsca, gdzie zawsze ją odbieram, jak pada deszcz. No życie. Takie akurat to jest. Już sobie patrzę, Krzychu, bo widzę, że, że piszesz, ale ostatni, y, ostatni Wednesday miało ciekawą y, kampanię reklamową, bo reklamowano ją w Polsce sam Wojciech Mann. No widzisz, ja akurat y, mam ten problem, że właśnie z serialami są na bakier. Co prawda zacząłem wczoraj, bo dobrze wiecie, że za kilka tygodni na kanale pojawi się Lincoln, który jest, powiedzieć, że jest wielkim fanem ksenomorfów i Obcego, to jak nic nie powiedzieć, ale jest mega wielkim fanem, więc dwudziestego trzeciego wychodzi ostatni odcinek serialu Obcy Ziemia, Alien Earth, więc stwierdziłem, że muszę nadrobić. Wczoraj obejrzałem pierwszy odcinek, mocny, mocny, naprawdę bardzo mi się podobało. Klimat niesamowity. Mam pewne nieścisłości, mam, mam nadzieję, że te nieścisłości będą później wyjaśnione w miarę, w miarę trwania, bo akcja rozgrywa się przed wydarzeniami z filmu Obcy, ósmy pasażer Nostromo. Więc to rzeczywiście jakoś tak to by zrobiło. Mam nadzieję, że to wszystko będzie powiedziane, czemu to i jak tak, bo teoretycznie, nie wiem czy kojarzycie, ale w Obcym, kiedy spotykamy się właśnie z ksenomorfami, no to stykamy się z nimi po raz pierwszy, że wtedy Weyland Yutani teoretycznie nie wiedziało o ich istnieniu. No ale tam był ten ukryty y, cyborg, w sensie Ash i tak dalej. No zobaczymy, zobaczymy jak to będzie wszystko zrobione. Także rzeczywiście no dzieje się, dzieje się bardzo dużo. Ja oczywiście Emmy, te nagrody Emmy szerzej omówię w, w niedzielę w, w odcinku w Chorymłódzie, no już takim stacjonarnym, że tak powiem, to dokładnie. Tak patrzyłem, to to masakra, bo ja tych seriali no nie znam, bo akurat seriali to, to także obejrzałem tam, a tam patrzę The Boys, o, coś tam rzeczywiście byli nominowani, czy tam rzeczywiście Andor, czy kilka takich produkcji, które gdzieś tam kojarzę, no ale rzeczywiście na przykład wielkim przegranym był serial The Bear, Niedźwiedź, Niedźwiadek, czy jak tam się on tam nazywa, bo tyle ile było nominacji, a nic nie dostał, a w ogóle w zeszłym roku to był film, wróć, serial, który pobił wszelkiego rodzaju rekordy. No tak sprawił, że i niesamowitą ilość tych, tych wszystkich nagród zebrał. Cześć Stasiu, witam cię bardzo serdecznie. Zaraz sobie zobaczę, co piszesz, tylko dojedzie, dojadę sobie do, do świateł. Zatrzymam się i będę mógł patrzeć spokojnie, co jest grane. Byłem dobrze zarabiającym trendowatym, przyszedł, powiedział, wstań i idź jeszcze uzdrowiony, cholerny dobroczyńca. Czy to rzeczywiście nie mówisz teraz o żywocie Briana, latającego cyrku, cyrku Monty Pythona? To tam rzeczywiście była taka, taka polewka. Ja nie rozumiem fenomenu dojrzewania. Wiesz co, no ja bym powiedział, ale ja mówię, nie oglądałem tych, tych seriali, więc ciężko mi się wypowiedzieć. Bardziej pewnie moje dziewczyny musiały się wypowiadać, bo one oglądają. Mimo że teoretycznie powinienem, bo tak.
Prowadzę kanał o tematyce filmowej, kulturowej, więc rzeczywiście powinno to być ogarniane. To jest raz. Dwa, mam chyba ze cztery platformy, bo mamy oczywiście Netflixa, jest Disney, jest Amazon, Amazon Plus, no i też mam fajną w miarę umowę z, z Canal Plusem, więc tutaj też można było coś fajnego ogarnąć, co nie? Więc powiedzmy mam trzy, no H B O Max nie mam, bo dobrze wiecie, że w Irlandii H B O nie istnieje. Tutaj jest chyba Sky, czy tam Sky Showtime, czy Sky Showtime Max, czy Sky I don't know what this is, this is something that I do not know. W każdym razie coś takiego rzeczywiście tutaj jest, ale poparkowali wieśniaki, ja cię kręcę. Teraz tutaj człowieku weź i przejedź. Mhm. No dawaj, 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 dawaj. Co za... No dobrze, no nieważne, mniej, mniejsza większość. Tutaj sekundkę ludziska, bo akurat wjeżdżam przed szkoła tej, te dziewczyny, bo to jest szkoła żeńska. W Irlandii bardzo mało szkół koedukacyjnych. Akurat są szko- szkoły męskie albo żeńskie. W tym momencie, skoro wybieram córkę, no to musi być żeńska i dziewczyny w ogóle są zapatrzone w telefony, wchodzą na ulicę i nie patrzą, co się dzieje. Tak to rzeczywiście jest. Powiedział facet, który gada do telefonu w trakcie jazdy. <laughs> No ale akurat ja, ja nie w trakcie jazdy, tylko jak, jak sobie stoję. To jest śmieszne, ale mimo faktu, że od siedmiu lat siedzę w filmach, obejrzałem świadomie tylko cztery pięć seriali. No widzisz, no coś, coś w tym jest, bo też na, naprawdę nie ma czasu, bo jakbym miał, na przykład ja nawet w tym momencie już nie mam czasu, żeby obejrzeć wszystkie superbohaterskie seriale, powiedzmy, gdzieś tam, które bym chciał, no bo one już w tym momencie zajmują taką lwią część mojego życia, że gdybym miał obejrzeć wszystko, to byłoby po prostu koszmar. Tak, spokojnie, widzę go. To był rzeczywiście byłby, byłby koszmar, a człowiek tutaj pro, pro, proponuje, próbuje obejrzeć filmy i to czasami nie zawsze tak wychodzi, jakby się chciało, bo wiele jest filmów, które ja na przykład oglądam dopiero w drugim obiegu, gdzieś tam powiedzmy, kiedy te filmy już wejdą na, na V O D, na platformy streamingowe, żeby móc sobie spokojnie obejrzeć, no bo rzeczywiście nie ma kiedy, nie ma kiedy, ale akurat, o proszę bardzo, tutaj mamy miejsce i gdzieś mam jeszcze miejsce tutaj, a tutaj sobie wjadę, o. No dawaj. No i wyjeżdżaj pani. No i pani wyjeżdża. Poczekaj ty panie tu, bo ty pani tutaj wyjeżdżasz, ta pani tutaj wyjeżdża też. To ja sobie wjadę tutaj przy okazji. Ein moment, ludkowie, bo trzeba zaparkować. Mhm.
I sobie stoimy i jest elegancko. Już tutaj patrzę, co piszecie. Yy, oglądałeś Obecność cztery. Cześć, Damian. Nie, właśnie, wiesz, Damianie, motyw jest taki, że najprawdopodobniej się wybiorę dzisiaj, bo y, muszę obejrzeć z racji tego, że pozostałe części Obecności były omawiane w cyklu kultowe horrory, a ja akurat taki, taki, taki jest, taka jest zasada, że kiedy coś obejrzę i zacznę omawiać, to już o, o, oglądam. W zeszłym tygodniu nie miałem możliwości, bo miałem popołudniówki, akurat w tym tygodniu jestem po pracy bezpośrednio, zresztą widzicie smycz z, z tą, z, z, z oznaką, więc jak najbardziej mam nadzieję się dzisiaj, dzisiaj wybrać. Najpóźniej jutro, bo w środę już oczywiście nie mogę, bo już znowuż nadąża za mną życie. Więc najprawdopodobniej będzie tak, a fajnie, bo tam nawet wczoraj mówiliśmy o tym na, na live'ie, że mnóstwo pieniądzurów zarobił, że rzeczywiście film dobre zbiera recenzje. Już Warner Brothers potwierdziło w ogóle, że to nie jest koniec, bo to miał być koniec oczywiście. Inaczej, to będzie koniec historii z Warrenami, bo rzeczywiście już Vera Farmiga i Patrick Wilson powiedzieli, ok, no to my sobie już, my sobie już, my sobie już kończymy. My sobie już kończymy, no ale a idziemy już Maja. Ale akurat rzeczywiście, jeżeli chodzi o, o całą obecność, to nie, bo to mają jeszcze powstać kolejne części, jakieś tam tak zwane spin-offy, które już miały być niby wcześniej, ale porozaliśmy tylko i wyłącznie Zakonnicę póki co, ale jeszcze ma się pojawić, miał się pojawić The Crooked Man, tam była jeszcze rzeczywiście chyba La Llorona, tak? Klątwa La Llorony. Mm. Cześć Maja, właśnie. Także rzeczywiście dodatkowo powiedzieć, że będą jeszcze seriale, także doda- to będzie całe mnóstwo, a teraz jeszcze Warner Brothers jest przejmowane, czy będzie, czy nie będzie, ale jest przejmowany póki co przez Paramount Pictures, także zobaczymy, jak to będzie. Jak obejrzyć, czy będzie recenzja, jak najbardziej, jak najbardziej Damian będzie recenzja, także jak najbardziej. A ja potem idę na Wicked do Teatru Muzycznego Roma, także jak najbardziej gratuluję. Siema Marcin Lisiewski, witam cię bardzo, bardzo serdecznie. Gotowa? Wszystko ok? Dobra, no to my jedziemy, my jedziemy do, do domciu, panie i panowie. A panie schabowy z, poprze z poprzedniego to miało przy tej obecności? Schabowy to zobaczymy. Poprzednia, poprzednia część to była rzeczywiście schabowy i to bardzo koszmarnie odgrywany, także nam się to nie podobało. A z mojej strony póki co to wszystko. Dziękuję bardzo panie i panowie. Widzimy się na żywo oczywiście w piątek przy oglądaniu filmów, w sobotę przy graniu, tym razem w grę Robocop Rogue City Unfinished Business, a w takim live spontanicznym zobaczymy, czas pokaże. Dzięki za wszystkie łapy w górę i za wszystkie suby. Cześć!